Partnerem odcinka jest BetFan, zakłady bukmacherskie. Z kodem ahito przy rejestracji cashback sześćset złotych. Zapraszam do zalogowania się, do grania i życzę powodzenia.
Polska górą!
Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka na tym kanale, tym razem przebudowa A C Monzy, trochę w innym wykonaniu. Przede wszystkim chciałbym podzielić ten odcinek na dwie części. Jeden odcinek trzy sezony, w drugim odcinku także trzy sezony, więc jak chcecie doradzić mi jakieś transfery, to oczywiście możecie napisać w komentarzu, ale także jestem ciekawy, czy taki format przebudowy wam się bardziej podoba, że właśnie mówię na żywo, niż właśnie w taki sposób, że zawsze gdzieś tam pod koniec dopiero nagrywam ten głos. Jestem ciekawy waszej opinii. Oczywiście Monza awansowała do Ligi Włoskiej, więc to jest naprawdę dosyć duża niespodzianka, zwłaszcza to, że jednak tu jest Gytkjaer, który był królem strzelców w polskiej lidze, a naprawdę świetnie się odnalazł właśnie na włoskiej ziemi, więc ciekawy jest to projekt, zawodnicy naprawdę będą dosyć przeciętni na start, więc naprawdę musimy się postarać, żeby coś osiągnąć. Miejmy nadzieję, że nie zakończymy na samym dole. Oczywiście ten odcinek wam się spodoba, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał po więcej materiałów, ale także napisz komentarz, bo to naprawdę podbije zasięgi, a tego nam ostatnio naprawdę brakuje. Więc już widzimy się w tym momencie w sezonie pierwszym. Pierwszy sezon rozpoczynamy od transferów oczywiście, bo to byłby klucz do tego, żebyśmy zajęli jakieś wyższe miejsce po prostu w tabeli. Aktualnie na przykład Franić do nas przyszedł, zawodnik Dynamo Zagrzeb, bardzo fajny, perspektywiczny zawodnik do środka pola, który może zagrać na defensywnym pomocniku, który może zagrać na środku obrony, nawet patrząc na jego statystyki, więc naprawdę będzie bardzo przydatny. Walukiewicz, który gdzieś tam się nie odnalazł w Cagliari. Wiemy, że ta kariera jest dosyć spadkowa, przychodzi do nas, żeby się odbudować, my damy mu czas oczywiście i miejmy nadzieję, że ten projekt z Walukiewiczem na środku obrony będzie naprawdę solidny. Za dwa miliony plus oddaniem Motta, więc całkiem spoko deal, patrząc na to, że mieliśmy około siedem milionów na start, więc tu było naprawdę spoko. Pereira od nas odszedł, to troszkę mnie martwi z tego powodu, że nie dałem rady przedłużyć z nim kontraktu, a był to zawodnik jednak kluczowy w tym sezonie. Tak samo jak Ramirez, który naprawdę dobrze wyglądał w pierwszej części sezonu, ale patrząc na to, jak graliśmy, no to chyba każdy, kto miał przynajmniej jedną bramkę, dobrze wyglądał. Przechodzi do Ajaxu, trzydziestojednoletni zawodnik, niestety także nie udało nam się przedłużyć kontraktu, a jednak próbowaliśmy mniej więcej ogarniać ten budżet, żeby jednak nie przepłacać za poszczególnych zawodników. A jak potoczył się ten sezon? Pierwsza część sezonu była fatalna, z tego powodu, że zajęliśmy bardzo słabe dziewiętnaste miejsce. Na szczęście później zaczęliśmy odrabiać straty i w drugiej części sezonu, gdzie zmieniliśmy formację, wyglądało to zdecydowanie lepiej. Skończyliśmy na trzynastym miejscu, co wydaje mi się nawet ponad stan pierwszego sezonu, bo patrząc obiektywnie na kadry, no to Sampdoria, Torino, Hellas Verona mają zdecydowanie lepszych zawodników, a jednak udało nam się przez naszą lagę do przodu i Catenacci naprawdę dobrze wyglądać. Mistrzem, za chwilę zobaczycie kto został, bo przyłączyło mi się przez przypadek. Mistrzem Włoch zostało Napoli, więc naprawdę sensacyjnie. Drugi był Juventus, trzeci Inter, czwarte Lazio, piąty Udinese, więc trochę sensacyjna piątka. No i wydaje mi się, że następny sezon powinien być takim podobnym poziomem, czyli zajęcie gdzieś pomiędzy dziesiątym a trzynastym miejscem naprawdę będzie super. Niestety my odpadliśmy już w pierwszej rundzie z Benevento, nie trafiliśmy na ciężkiego rywala, ale jednak nie udało nam się ograć tą drużynę, a jak możecie zauważyć, naszym najlepszym strzelcem tego sezonu był nasz napastnik, czyli Mancuso. No ta laga do przodu naprawdę sprawiła, że ten zawodnik także się dobrze odnalazł, ma dwadzieścia dziewięć lat, siedemdziesiąt jeden overalla, więc to nie jest coś wybitnego, ale wydaje mi się, że będzie solidnym rezerwowym w następnym sezonie, bo mam na liście dwóch zawodników, którym kończy się kontrakt i wątpię, żeby przedłużyli. No i Gytkjaer, który ma siedemdziesiąt jeden overalla, także zawodnik, który naprawdę dobrze wyglądał w tym sezonie. Oczywiście dzięki jego bramkom Monza awansowała w tym roku do Serie A, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Fajnie, że tylu zawodników miał parę bramek, bo przynajmniej wiem, że ten projekt jest całkiem udany i nawet nasz bramkarz miał asystę, więc laga do przodu naprawdę zadziałała, a ja oczywiście zapraszam was już do kolejnego sezonu. Dzień dobry, rozpoczynamy sezon drugi. Jak możecie zauważyć, w wolnych zawodnikach był na przykład Gareth Bale i wydaje mi się, że właściciel Monzy byłby w stanie zatrudnić takiego piłkarza. Wiemy, że to jest właściciel, który ma dużo pieniędzy i chciałby Monzę przywrócić na szczyt, chciałby, żeby ten zespół był po prostu sławny, dlatego wydaje mi się, że Gareth Bale mógłby tutaj przyjść za dosyć duże pieniądze. Zawodnik, który jest weteranem, którego potrzebujemy i naprawdę wydaje mi się, że jest szansa, że właśnie taki zawodnik mógłby przejść do takiego zespołu, który gdzieś tam będzie średniakiem właśnie Serie A, ale zarobi sobie pieniędzy, pogra mniej więcej dwadzieścia trzydzieści meczów na sezon, więc jest spoko. Hugo Duro do nas przychodzi, to jest młody Hiszpan, bardzo perspektywiczny, który naprawdę rozwinął się w tym sezonie. Mancini to jest kolejny zawodnik bardzo młody, przyszłościowy, który do nas przychodzi, zawodnik do rozwijania, tak samo jak Henriksen, który także będzie zawodnikiem do rozwijania oczywiście. Mandes za czternaście milionów, dostaliśmy dwadzieścia milionów na start i Mandes będzie naszym jednym z głównych zawodników tego projektu, przynajmniej przez dwa kolejne sezony, z tego powodu, że to jest zawodnik, który może grać na wahadle, może grać w środku pola, może grać na prawej e, pomocy oraz obronie, więc naprawdę będzie ważnym moim ogniwem. Tutaj zawodnik, który odszedł, to jest Donati, trzydziestotrzyletni weteran, który nie chciał podpisać z nami kontraktu z tego powodu, że jednak nie dostawał odpowiedniej ilości spotkań w tym sezonie, a my zobaczmy oczywiście, jak poszło nam w lidze, bo tutaj jest całkiem dobrze, bo zajęliśmy trzynaste miejsce, czyli takie miejsce, które oczekiwałem, mamy dwa punkty więcej niż poprzedni sezon. Naprawdę był to sezon zdecydowanie bardziej wyrównany i wydaje mi się, że lepszy sportowo, bo gdzieś tam nie spadaliśmy poniżej tego miejsca, cały czas utrzymywaliśmy się przynajmniej tam pomiędzy dziesiątym a piętnastym miejscem, więc jest ok. Inter zdobył mistrza, wicemistrzem został Milan, Napoli na trzecim miejscu, a my naprawdę zrobiliśmy progres, którego się spodziewałem, bo wydaje mi się, że zbudowaliśmy zdecydowanie lepszy zespół, który powinien osiągnąć to miejsce. Gdzie wylądowaliśmy oczywiście we Włoszech, w Pucharze Włoch, a jednak w jednej ósmej z tego powodu, że Napoli nas wyeliminowało. Trafiliśmy na bardzo ciężkiego rywala, gdybyśmy trafili na Hellas Veronę, być może byłby ten ćwierćfinał, niestety tak się nie wydarzyło, a Napoli doszło do finału, więc pokazuje, że ta drużyna zdecydowanie lepiej wyglądała niż my. Trudno, szkoda. Tak się wydarzyło, szkoda tego losowania. My oczywiście graliśmy tą samą formacją, tym samym ustawieniem, tym samym sposobem gry i naprawdę to wyglądało dobrze, choć wydaje mi się, że kolejny sezon będzie już zdecydowanie inny i wydaje mi się, że inni zawodnicy mogą gdzieś tam wchodzić. Być może także zmieni się ustawienie, ale to oczywiście zobaczycie już w kolejnym sezonie. Naszym najlepszym piłkarzem, patrząc na bramki, był Hugo Duro, który miał siedemnaście bramek, Gareth Bale tylko pięć bramek, sześć asyst, ale to był zawodnik bardziej pod marketing drużyny, bardziej zawodnik, który miał wypromować nas, bardziej dać większą po- popularność temu zespołowi i wydaje mi się, że tak się udało właśnie marketingowo podejść właśnie do Garetha Bale'a. Ja już gdzieś na liście mam dwóch zawodników, którym kończą się kontrakty, a wydaje mi się, że przez to, że jesteśmy drużyną, jaką jesteśmy i nie możemy wydawać za dużo na poszczególnych piłkarzy, no to jednak ci wolni zawodnicy będą dla nas błogosławieństwem. No i wydaje mi się, że całkiem dobrze to będzie wyglądać. No i wydaje mi się, że też w asystach Gareth Bale naprawdę dobrze się sprawował, bo aż sześć, czyli najlepszy z naszego zespołu aktualnie. Patrząc na overall, naszym najlepszym zawodnikiem jest Hugo Duro, drugi jest Gareth Bale, trzeci jest Mendes i to jest trójka, którą naprawdę mam nadzieję, że trochę tu zostanie w tym zespole. Oczywiście Gareth Bale może jeszcze jeden sezon, bo nie wiem, czy on po prostu nie zakończy mi zaraz kariery. Fajnie, że rozwija się Francis, szkoda, że tak powoli rozwija się Walukiewicz, bo spodziewałem się trochę lepszego rozwoju po tym zawodniku, ale zobaczymy, jak będzie wyglądać sezon kolejny, który naprawdę będzie bardzo ciekawy, z tego powodu, że mam zamiar gdzieś tam walczyć o top sześć i oczywiście w kolejnym odcinku, żebyśmy rozpoczęli od europejskich pucharów. Czy mi się to uda? Oczywiście musicie zobaczyć część trzecią tego odcinka. A sezon trzeci rozpoczynamy naprawdę z przytupem. Przychodzi do nas Morata, czyli zawodnik, który pasuje nam klimatycznie, z tego powodu, że staramy się ściągać tych Hiszpanów. Zawodnik, który zobaczył Garetha Bale'a, który zobaczył całkiem ciekawy projekt oraz bardzo duże pieniądze, dlatego Morata do nas przyszedł. Zawodnik, który zarabia bardzo dużo, ale także osiemdziesiąt dwa overalla sprawiło to, że mamy wreszcie bardzo solidnego napastnika, który będzie idealnie pasował nam do formacji, bo nawet jakbyśmy chcieli zmienić, no to to jest zawodnik pod dwójkę napastników, a tak chcemy przede wszystkim grać. Przychodzi także do nas Orlando, zawodnik bardzo perspektywiczny, zawodnik, który może być gwiazdą tej drużyny za dwa trzy sezony. Tuaro do nas przychodzi także zawodnik bardzo ciekawy, zawodnik już doświadczony, zawodnik, który zna tą ligę, a takich potrzebowaliśmy, żeby osiągać lepsze rezultaty. Przychodzi do nas także Gomez, który był bardzo ciekawym piłkarzem, Piras, no i jak po prostu są zawodnikami, którzy są bez klubu, więc trzeba korzystać, bo nam gra po prostu to umożliwia. Parmak do nas przychodzi także bardzo ciekawy zawodnik z Turcji, który ma siedemdziesiąt cztery overalla, będzie naszym bardzo ważnym elementem środka pola, choć w tym momencie uważa, że źle zarządzam tym zespołem. No musimy z nim zdecydowanie bardziej porozmawiać, żeby gdzieś tam powiedzieć mu i wytłumaczyć, że to, co robimy, jest najlepsze dla tego biznesu. Przyszedł do nas także wahadłowy, ala skrzydłowy, czyli Henry, który naprawdę może być bardzo solidnym wzmocnieniem. Chciałem go od pierwszego sezonu, ale gdzieś brakowało funduszy. Tutaj na szczęście mogliśmy zakupić tego zawodnika. No i tutaj jeden odchodzi, to jest Machine, który jest po prostu już zbyt słaby do tego projektu, ma siedemdziesiąt jeden overalla, a jednak trzy punkty overallowe naprawdę dosyć dużo robią. A zapytacie się, na którym miejscu skończyliśmy sezon? To jest właśnie to, co oczekiwałem, czyli miejsce szóste. Dokładnie tak, zakończyliśmy sezon na miejscu szóstym, mając sześćdziesiąt trzy punkty z minimalną stratą do Romy, więc naprawdę Morata się przydał na ataku z Hugo Duro, który się świetnie rozwija i za chwilę to zobaczycie. Oczywiście przewaga była minimalna nad Napoli Sassuolo, ale jednak wygląda to bardzo dobrze. Juventus zwyciężył w tym sezonie, Inter na drugim miejscu, no i Roma z Mourinho wreszcie zaczęła żyć i zajęła czwarte miejsce, więc rywal nam rośnie tutaj po prostu, a w następnym sezonie chcemy jeszcze lepiej się prezentować, więc zobaczymy. Niestety przegraliśmy rozczarowująco, według mnie z Cagliari już w pierwszej rundzie Coppa Italia, więc bardzo mnie to zabolało, bo wydawało mi się, że jesteśmy spokojnie do drużyną, która może awansować przynajmniej do ćwierćfinału, drużyną, która jest fajnie zrównoważona, ma paru młodych zawodników, paru bardzo doświadczonych, ale jednak nie udało się, więc troszkę mi szkoda. Zmieniliśmy także formację, zaczęliśmy grać trzy pięć dwa, można powiedzieć, nie wiem dlaczego jest ta jedynka tutaj, mi pokazuje na grafice, ale zmieniliśmy ustawienie, żeby po prostu bardziej zagęścić środek pola, ale zagrać na dwóch defensywnych pomocników, bardziej na kontratak niż na długą lagę, bo Baselli bardzo często gdzieś tam wychodził przed szereg, szedł po prostu do tą piłkę, także to jest zawodnik, którego gdzieś tam podpisaliśmy jako wolny zawodnik, ale jeszcze w czasie sezonu, dlatego gdzieś tam nie był w rozkazie tych transferów, ale to jest bardzo fajny piłkarz. Jak możecie zobaczyć, Gomez i Pires, którzy do nas przyszli, mieli około siedemdziesiąt sześć, siedem overalla i przez jeden sezon osiemdziesiąt i siedemdziesiąt pięć mieli, przepraszam, i naprawdę świetnie się rozwinęli, więc wygląda to bardzo niesamowicie ten blok defensywny. Di Gregorio to jest solidny bramkarz, którego na razie nie chcę wymieniać, bardziej skupiam się na innych pozycjach, będziemy musieli w kolejnym odcinku przede wszystkim wzmocnić ławkę rezerwowych, więc tutaj naprawdę oczekuję od was paru ciekawych propozycji za dosyć małe pieniądze, bo dostaniemy mniej więcej trzydzieści milionów na budżet transferowy, tak mi się przynajmniej wydaje, zobaczymy. Morata piętnaście bramek, siedem asyst, więc naprawdę dobrze to wygląda, trzydzieści jeden lat, więc pogra tutaj spokojnie jeszcze z dwa trzy sezony. Hugo Duro dwadzieścia cztery lata, osiemdziesiąt dwa overalla, trzynaście bramek, więc naprawdę mega solidny zawodnik. No i Gareth Bale sześć bramek, dwie asysty, zawodnik, którego próbowałem gdzieś tam wcisnąć i zagrać trzy cztery trzy, ale to nie wychodziło, dlatego postanowiliśmy zagrać po prostu po swojemu, szybkiej z kontry, a Gareth Bale w końcówkach spotkania naprawdę dobrze się prezentował. Naszym najlepszym asystentem został Francic, więc to jest naprawdę fajnie, że ten zawodnik tak się rozwija i już ma, naprawdę ma solidny Overall. Jak możecie zauważyć, wszystkich zawodników trenuję w odpowiednim stylu gry. Naszym najlepszym zawodnikiem aktualnie jest Gomez, więc ten młody Brazylijczyk, który jest naprawdę dobrą inwestycją na przyszłość. Morata osiemdziesiąt dwa overalla, Hugo Duro osiemdziesiąt dwa. Naprawdę potrzebujemy jeszcze paru wzmocnień, przede wszystkim ławka rezerwowych oraz środek pola wygląda bardzo przeciętnie. No i miejmy nadzieję, że na przykład taki Orlando, wolę Walukiewicza szczerze mówiąc, ale środek pola, środek obrony, przepraszam, mamy naprawdę bardzo solidny. Tutaj środek pola trzeba wzmocnić i wydaje mi się, że dwa transfery właśnie defensywnego pomocnika i środkowego pomocnika będzie naszym kluczowym wyznacznikiem następnego sezonu. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał, że zostawiliście łapkę w górę, że zasubskrybowaliście ten kanał po więcej materiałów, że napisaliście komentarz i oczywiście widzimy się już jutro o tej samej godzinie. Do zobaczenia, cześć, cześć!